Cześć, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Dzisiaj będziemy sobie modernizować komputer, który tutaj widzicie. Jest to komputer jednego z moich widzów, z moich klientów. Przyniósł do mnie komputer, bo powiedział, że komputer na dzień dzisiejszy już mu nie wyrabia w niektórych grach i z takim przeznaczeniem właśnie ten komputer tutaj trafia. Będziemy w nim wymieniać tak naprawdę 4 podzespoły. Jakie to podzespoły zaraz zobaczycie, ale zanim to wszystko zrobimy, to otworzymy sobie też ten komputer tutaj i zobaczycie, co w środku się znajduje, jak to wszystko wygląda. Powiem Wam tylko, że ja wcześniej już tutaj zaglądałem do tego komputera, by określić sobie, co będzie trzeba zakupić, jakie podzespoły, byśmy tak dobrali te podzespoły, żeby ten budżet się zamknął i nie przekroczył kwoty, jaka tutaj była wyznaczona do modernizacji tego komputera. Także czas najwyższy otworzyć sobie ten komputer. Zdejmę tutaj panel, który nie jest przykręcony. Ciężko powiem Wam, że się go ściąga, bo on jest strasznie zaciśnięty tutaj, więc trochę siły trzeba użyć. Dobra, mamy ściągnięty. No i przede wszystkim, żebyście lepiej widzieli, to ja go troszeczkę przekręcę. No i oczywiście komputer w środku prezentuje się następująco. Jak sami możecie tutaj zauważyć, takim najbardziej rzucającym się elementem tego komputera w oczy jest oczywiście zasilacz, który zostanie tutaj wymieniony. Jest to model, jak widzę, od iBoxa, model 400W. No i przede wszystkim zostanie tutaj też wymieniona karta graficzna, dysk twardy na większy. No i przede wszystkim dołożymy tutaj dysk SSD. Jak patrzę na ten komputer, to naprawdę powiem Wam, że jest on w takim stanie nie za fajnym. Jest tutaj mnóstwo kurzu, mnóstwo tego syfu w środku, więc to wszystko trzeba będzie rozkręcić, wyczyścić i złożyć na nowo. Zobaczcie, że sam komputer, jeżeli chodzi o czystość w środku, naprawdę źle wygląda. Tutaj mnóstwo tego syfu jest na każdym podzespole. Najwięcej to jest chyba na karcie graficznej, dyskach twardych oraz na napędzie DVD. Jak sobie tutaj przecieram nawet ręką ten kurz delikatnie na karcie graficznej, samą kartę graficzną, no to mnóstwo mi tego już na palcach zostaje. Już mam nawet czarny palec przez chwilkę tylko. Tutaj na dysku, gdzie nie dotknę, to ten kurz spada, osuwa się sam. Tutaj tak samo na drugim. No źle to wygląda, powiem Wam szczerze. Aż trudno w to uwierzyć, że tak może wyglądać ten komputer. Więc tutaj wszystko to zostanie wyczyszczone na pewno i wszystko będzie na nowo złożone, oczywiście z nowymi też komponentami. Tutaj, żeby Wam bardziej pokazać, jak to wszystko wygląda, to wykręcimy sobie teraz chyba kartę graficzną, bo tutaj chcę Wam ją pokazać. Ona też jest w środku troszeczkę zanieczyszczona, z tego co tak wstępnie patrzyłem, więc wykręcę ją tak szybko.
I zobaczymy, jak ona tak naprawdę wygląda, jeśli chodzi o samą czystość w środku. Tutaj sobie odegniemy. No i spróbuję ją ładnie wyciągnąć. Dobra, wyszło. No i słuchajcie, jak patrzę na tą kartę graficzną wyciągniętą, sami zobaczcie. Wygląda to źle. Tutaj nie wiem, czy to będzie dokładnie widać, ale możecie zobaczyć, że pod wentylatorem na tutaj chłodzeniu tym całym jest mnóstwo tego kurzu się zebrało w szczelinach, więc tego jest naprawdę dużo. Tutaj są też takie ślady tego kurzu całego dookoła. Tutaj z tyłu też mamy tego kurzu troszeczkę. No, że to wygląda, karta całkiem fajna swego czasu. Jest to Zotac GTX 650 Synergy Edition 2 GB VRAMu, no ale już dzisiaj jest troszeczkę za słaba, więc ona zostanie zastąpiona kartą graficzną mocniejszą. A karta graficzna, jaka trafi do tego zestawu komputerowego, to Radeon RX570 ITX Pulse od firmy Sapphire. I jest to karta na tyle mała, na tyle kompaktowa, że zmieści się spokojnie do tej obudowy, więc do tego zestawu jest naprawdę dobrym, myślę, wyborem. Obecnie ten komputer posiada dwa dyski twarde talerzowe. Oczywiście to są dyski, które tak naprawdę razem mają niewiele miejsca. Tutaj jeden z tych dysków zostanie zastąpiony większym dyskiem.
This is the future.
Pierwszy natomiast dysk, który tutaj się znajduje obecnie, jest to dysk od Seagate Barracudy 80-gigowy. On jest przeznaczony na system i programy. Drugi to jest dysk WD 320 giga bodajże, tak, 320 giga.
Evolution.
I ten dysk służy nam na różnego rodzaju dane.
This is the future.
Natomiast właśnie ten dysk poniżej zostanie wymieniony na większy dysk o pojemności 1 TB od Seagate'a, model SM1000D M003. Bardzo fajny dysk, który tutaj na pewno zwiększy nam przestrzeń magazynową na dane. Natomiast tutaj jeszcze dołożony zostanie dysk SSD o pojemności 120 GB na system i programy, a dokładnie dysk od Samsunga 850 Evo, więc całkiem fajnie, myślę, że spokojnie tutaj przyspieszy nam działanie tego komputera. Dalej co tutaj mamy, słuchajcie? Przede wszystkim mamy płytę od Asusa, jest to model P8H61, jest to płyta na socket 1155. No i przede wszystkim tutaj mamy procesor i5 3470 pod tym chłodzeniem, z tego co mi klient mówił. To chłodzenie widzę teraz bardziej, że jest tak więcej troszeczkę zanieczyszczone, ale to będziemy sobie czyścić wszystko. Co tutaj jeszcze mamy? Mamy tutaj jakąś kartę Wi-Fi od TP-Linka. Dokładnie co to jest? To jest model WN350GD.
Przede wszystkim co tutaj mamy jeszcze? Mamy ten zasilacz iBoxa, który widzieliście wcześniej przez chwilę i on zostanie zastąpiony przede wszystkim zasilaczem o lepszej jakości, lepszej sprawności. To będzie zasilacz od firmy Chieftec, model CFT 750-14C, zasilacz, który tak naprawdę ma certyfikat 80+ i jest to zasilacz półmodularny, czyli część kabli ma odpinanych.
This is the future. Human error. Evolution.
Natomiast taką ostatnią rzeczą, jaka tutaj jest zainstalowana, to są bardzo fajne kości pamięci.
This is the future.
Ja spróbuję Wam je pokazać. Fajne swego czasu. Są to Crucial Ballistix 8 GB w jednej kości, czyli mamy tutaj 16 GB RAMu, 1600 MHz i to jest wystarczająco tak naprawdę do tego zestawu komputerowego, do tego procesora, do tej płyty głównej.
Evolution.
Kości naprawdę fajne i cieszę się, że one są, że ich nie trzeba było zmieniać. Tak naprawdę zostało nam już tylko wyciągnięcie płyty głównej wraz z chłodzeniem i procesorem, ale chciałem Wam pokazać, że na płycie głównej jest bardzo dużo tego syfu, tego kurzu. No i oczywiście widać to bardzo dokładnie na płycie głównej, bo jak sobie tutaj wszędzie przecieramy w każdym miejscu płyty głównej, ja to robię pędzelkiem w tym momencie, widzicie, no to nie dość, że na tym pędzelku zostaje ten syf, ten kurz cały, te kłęby kurzu, to i dodatkowo się to wszędzie tutaj nam rozprzestrzenia, unosi się w powietrzu. Wygląda to naprawdę niezbyt fajnie. Zobaczcie, że to wszędzie nam tutaj spada na dół. No a wiecie, że to taki stan komputera przyczynia się też do wolniejszej pracy całego zestawu. No i oczywiście, jak widzicie, tutaj na dole też jest tego sporo kurzu, więc jak ja sobie przetrę go tutaj na dole, no to zobaczcie, ile tego jest. Wygląda to naprawdę źle. Także bierzemy się dalej do roboty, wymontujemy sobie to wszystko, wyczyścimy i będziemy wszystko składać do kupy.
Zobaczcie, że ten komputer o wiele lepiej się prezentuje w tej obudowie. Przede wszystkim zostało tutaj zainstalować tylko wentylator na tylnym panelu obudowy, kartę Wi-Fi oraz kartę graficzną. Ja wstępnie też poukładałem sobie tutaj wcześniej kable. Resztę kabli będę układał po zainstalowaniu wszystkich już komponentów. No i przede wszystkim przejdziemy do testowania tego komputera w grach. No i zobaczymy, jak on się spisuje. Tutaj klient też prosił o przetestowanie tego komputera w GTA 5 oraz kilku grach, które on gra. No i oczywiście to zrobimy. Więc teraz tak naprawdę zostało tylko zainstalować resztę komponentów i lecimy z testami.
This is the future. Evolution.
This is the future. Evolution.
Jak sami możecie zauważyć, komputer w poszczególnych tytułach gier prezentuje naprawdę jeszcze bardzo dobrą, przyzwoitą rozgrywkę. Mamy tutaj procesor co prawda trzeciej generacji, ale w połączeniu z kartą graficzną RX570 4GB od Sapphire te wyniki są naprawdę zadowalające.
This is the future. Human error.
Gdybyśmy mieli tutaj znacznie lepszy procesor, na przykład i7 3770, to te wyniki byłyby bardziej przyzwoite.
Evolution.
Wszystkie gry przeze mnie testowane były w rozdzielczości Full HD na ustawieniach wysokich lub też średnio wysokich.
This is the future.
Oczywiście tutaj najbardziej zaskoczył mnie Call of Duty Modern Warfare 2019, gdzie przy rozgrywce multiplayerowej udało się uzyskać stabilne 70-80 klatek, a w szczytowej fazie rozgrywki nawet 115 klatek na sekundę, czyli całkiem przyzwoicie, więc grało się naprawdę bardzo dobrze, udało się uzyskiwać całkiem fajne wyniki w grze.
Evolution.
I to tak naprawdę byłoby wszystko z mojej strony, jeśli chodzi o ten materiał. Jeżeli materiał Wam się podobał, chcielibyście takich materiałów więcej, to zostawcie komentarz, zostawcie łapeczkę, nie zapomnijcie o subskrypcji kanału i do zobaczenia w kolejnych materiałach. Trzymajcie się, cześć!